Czy znasz to uczucie, gdy gniew, uraza czy lęk biorą górę? Kiedy jedna, nawet mimowolna myśl lub nieostrożne słowo innej osoby psuje ci cały dzień. A teraz wyobraź sobie ludzi, których zdaje się nic nie może wytrącić z równowagi. Są spokojni, opanowani i pewni siebie nawet w samym epicentrum chaosu. Jaki jest ich sekret? To nie wrodzony dar, to umiejętność. Dziś ujawnimy Ci siedem sposobów, jak silni ludzie utrzymują emocje pod kontrolą, wykorzystując mądrość starożytnych stoików. Zostań z nami, a dowiesz się, jak przekształcić swój umysł w niezdobytą twierdzę. Od razu wyjaśnijmy jedną ważną rzecz. Stoicyzm nie oznacza, że masz stać się bezuczuciowym robotem, wręcz przeciwnie. Ta starożytna grecka i rzymska filozofia, którą praktykowali cesarz Marek Aureliusz i dramaturg Seneka, uczy nie tłumić emocji, lecz rozumieć ich źródło. To rodzaj supermocy dla twojego umysłu. Stoicy wierzyli, że nasze cierpienia są spowodowane nie samymi wydarzeniami, lecz naszymi osądami na ich temat. I to proste zrozumienie zmienia absolutnie wszystko. Gotowi na uproszczone wprowadzenie do stoicyzmu, by zapanować nad emocjami? No to zaczynamy. A zatem metoda numer jeden: dziel i rządź sobą samym. To najważniejsza, fundamentalna zasada stoicyzmu. Jeśli opanujesz tylko ją, twoje życie już nigdy nie będzie takie samo. Brzmi to następująco. Wszystko na świecie dzieli się na dwie kategorie. Pierwsza to, co jest w naszej mocy. Druga to, co jest całkowicie poza naszą kontrolą. Wydaje się oczywiste, prawda? Ale ciągle o tym zapominamy. Co więc możemy kontrolować? Tak naprawdę niewiele. To nasze własne myśli, nasze osądy, nasze pragnienia i nasze działania. To nasz wewnętrzny świat, nasz wybór, jak reagować na wydarzenia. I to wszystko. A co jest poza naszą kontrolą? Praktycznie wszystko inne. Pogoda, sytuacja ekonomiczna, przeszłość, opinie innych ludzi na twój temat, korki drogowe, rezultaty twoich wysiłków. Możesz ciężko pracować, ale nie dostać awansu. Możesz być dobry, ale komuś się nie spodobać. I w tym tkwi sedno. Wszystkie nasze negatywne emocje, gniew, lęk, rozczarowanie, rodzą się z tego, że próbujemy kontrolować to, czego kontrolować nie możemy. Złościmy się na korek, jakby nasz gniew mógł go rozładować.
Przejmujemy się opinią innych, jakbyśmy mogli wejść do czyjejś głowy. Silny człowiek, kierujący się zasadami stoicyzmu, po prostu przestaje to robić. Całą swoją energię i uwagę kieruje wyłącznie na to, co jest w jego mocy. Nie marnuje ani kropli sił na walkę z wiatrakami. To uwalnia ogromne zasoby umysłowe i przynosi niezwykły spokój. Drugi sposób może wydawać się wam dziwny, a nawet nieco przerażający. Brzmi on następująco. Wyobraź sobie najgorsze, by osiągnąć to, co najlepsze. W stoicyzmie ta potężna technika nazywa się premeditatio malorum, czyli, mówiąc prościej, uprzednie rozmyślanie o złu. Ale nie lękajcie się, to nie jest wezwanie do pesymizmu. Nie chodzi o to, by chodzić i czekać na koniec świata. Wręcz przeciwnie, to jedno z najskuteczniejszych narzędzi do osiągnięcia spokoju i pewności siebie. To swego rodzaju trening mentalny. Oto jak to działa. Załóżmy, że jutro macie ważne spotkanie. Zamiast po prostu liczyć na najlepsze, siadacie na kilka minut i na spokojnie wyobrażacie sobie, co może pójść nie tak. Przeciwnik będzie agresywny, zabranie wam słów, otrzymacie odmowę. Przewinęliście te scenariusze w głowie. I co dalej? A dalej się przygotowujecie. Z wyprzedzeniem przemyślicie spokojne odpowiedzi na potencjalną agresję. Robicie krótkie notatki z kluczowymi argumentami. Zastanawiacie się, co zrobicie w przypadku odmowy. I tu tkwi magia. Po pierwsze, jeśli coś z tego faktycznie się wydarzy, nie będzie to dla was szokiem. Nie wpadniecie w panikę, bo już mentalnie byliście w tej sytuacji i wiecie, co robić. Uderzenie emocjonalne będzie wielokrotnie słabsze. A po drugie, co zdarza się w większości przypadków, nic strasznego się nie dzieje. I wtedy odczuwacie nie tylko ulgę, ale prawdziwą radość i wdzięczność. To jak szczepionka na stres. Przygotowujecie się na burzę, a kiedy świeci słońce, doceniacie je o wiele bardziej. Przestajecie bać się porażek, bo jesteście na nie gotowi. Przejdźmy do trzeciej metody. To bardzo piękny i potężny trik mentalny, który szczególnie upodobał sobie cesarz Marek Aureliusz. Nazwijmy go spojrzeniem z lotu ptaka. Wyobraź sobie, że jakaś problematyczna sytuacja cię przytłoczyła. Uraza, złość, lęk. Wydaje się olbrzymia, wypełnia całą twoją świadomość i zdaje się być centrum wszechświata. W tym momencie zrób prostą rzecz. Zamknij oczy i zacznij mentalnie oddalać się. Najpierw wyobraź sobie siebie w pomieszczeniu, w którym się znajdujesz. Następnie w myślach wznieś się wyżej i zobacz swój dom, swoją ulicę. Jeszcze wyżej, oto twoja dzielnica, całe twoje miasto. Kontynuuj wznoszenie się.
Oto twój kraj na mapie kontynentu, a oto cała nasza planeta Ziemia, mała, niebiesko-biała kulka, samotnie unosząca się w bezgłośnej czerni kosmosu. Teraz, patrząc na tę maleńką planetę z wysokości, spróbuj odnaleźć na niej siebie. Spróbuj znaleźć swój problem. Co się z nim stało? Nie zniknął, ale jego skala uległa radykalnej zmianie, prawda? Na tle tej bezgranicznej wieczności i przestrzeni stał się zaledwie mikroskopijnym ziarenkiem piasku. To ćwiczenie nie rozwiązuje problemu bezpośrednio, ale robi coś znacznie ważniejszego. Natychmiast wyrywa cię z emocjonalnego wiru i daje perspektywę. Pokazuje, jak wiele z naszych przeżyć jest w rzeczywistości błahych i przemijających. To nie jest sposób na umniejszenie wartości własnych uczuć. To sposób na przywrócenie im właściwych proporcji i niedopuszczenie, aby drobna nieprzyjemność wydawała się końcem świata. Czwarta metoda to głęboka i niezwykle osobista praktyka, wieczorny rachunek sumienia ze samym sobą. Jak mawiał wielki stoik Seneka, nigdy nie kładł się spać, zanim dokładnie nie przeanalizował minionego dnia. To nie oznacza, że masz się potępiać lub obwiniać za błędy. Wręcz przeciwnie. Chodzi raczej o bezstronną analizę, którą przeprowadza mądry dowódca ze swoim najważniejszym podwładnym, czyli z samym sobą. Każdego wieczoru przed snem poświęcasz kilka minut w ciszy, aby zadać sobie kilka prostych pytań. Co dziś wyprowadziło mnie z równowagi? Co mnie zezłościło, zasmuciło lub przestraszyło? Dlaczego tak się stało? Czy moja reakcja była uzasadniona i pomocna? A jak mógłbym zareagować inaczej, mądrzej? Z drugiej strony ważne jest, aby dostrzec także sukcesy. W czym dziś wykazałem się powściągliwością? Gdzie postąpiłem słusznie i zgodnie z sumieniem? Celem tego ćwiczenia nie jest samobiczowanie, lecz samopoznanie. We współczesnym świecie można to nazwać prowadzeniem dziennika uważności. Kiedy dzień po dniu analizujesz swoje reakcje, zaczynasz dostrzegać pewne wzorce. Wyraźnie rozumiesz swoje wyzwalacze, czyli te przyciski, na które naciskają okoliczności lub inni ludzie. I gdy tylko je uświadomisz sobie, przestajesz być marionetką swoich emocji. Zyskujesz możliwość, by następnym razem dokonać świadomego wyboru, zamiast reagować automatycznie.
Piąta metoda brzmi nieco ponuro, ale jest chyba najpotężniejsza, jeśli chodzi o właściwe ustalanie priorytetów. Stoicy nazywali ją memento mori, co z łaciny tłumaczy się jako pamiętaj o śmierci. Ponownie nie chodzi o to, by wpadać w depresję na myśl o skończoności istnienia. Wręcz przeciwnie, to potężny filtr, który pozwala błyskawicznie odróżnić to, co ważne, od tego, co drugorzędne. To przypomnienie, że nasz czas tutaj, na tej planecie, jest ograniczony i każda minuta zmarnowana na bezsensowny gniew, drobną urazę czy pusty niepokój to minuta skradziona z twojego jedynego i niepowtarzalnego życia. Kiedy ktoś zajedzie ci drogę, a ty jesteś już gotów wybuchnąć gniewem, po prostu zadaj sobie pytanie, pamiętając, że moja droga życiowa jest skończona, czy naprawdę chcę poświęcić tę minutę na wściekłość z powodu nieznajomego, którego już nigdy więcej nie zobaczę? Kiedy przejmujesz się krytyką lub plotkami, zadaj sobie pytanie, za rok, za pięć lat, u schyłku życia, czy to będzie miało jakiekolwiek znaczenie? Odpowiedź prawie zawsze brzmi nie. Memento mori nie chodzi o strach. Chodzi o wartość. Uświadomienie sobie własnej śmiertelności sprawia, że naprawdę doceniamy życie. Pomaga nam skupić się na tym, co naprawdę ważne, na naszych bliskich, na naszych prawdziwych celach, na tym, by być dobrym człowiekiem tu i teraz. To najskuteczniejszy sposób, by przestać odkładać życie na później i zacząć żyć świadomie w każdej chwili. I właśnie tutaj tkwi najważniejszy, a może i najbardziej zaskakujący sekret stoicyzmu, który spaja wszystkie te metody. Wielu uważa, że kontrola emocji to nic innego jak tłumienie uczuć, kamienna twarz i zimne serce. Ale to kompletna bzdura. Prawdziwa siła stoików to nie brak emocji, to wolność, wolność wyboru. Między wydarzeniem, które cię spotyka, a twoją reakcją na nie istnieje drobna przerwa, mała pauza i właśnie w tej pauzie tkwi cała twoja siła. Nie możesz kontrolować chamstwa kasjera, niesprawiedliwej krytyki szefa, ani deszczu, który zepsuł twoje plany, ale ty i tylko ty możesz kontrolować to, co wydarzy się dalej w twojej głowie. Poddasz się gniewowi i zepsujesz sobie dzień? Czy może wydechniesz, uśmiechniesz się i zdecydujesz, że ta drobnostka nie jest warta twojego spokoju ducha? Oto ten punkt zwrotny. Siła nie polega na tym, żeby nic nie czuć. Siła polega na tym, by czuć wszystko, ale wybierać, jak na to zareagować.
Ostatecznie wszystkie te siedem metod prowadzi do jednego, do świadomości i wewnętrznej wolności. Kontrola nad emocjami to nie tłumienie, lecz świadomy wybór. To umiejętność, którą można i należy trenować każdego dnia. Dziękuję, że obejrzeliście ten film do końca. Jeśli był dla Was pomocny, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, żeby nie przegapić nowych odcinków o praktycznej filozofii dla współczesnego życia. A teraz pytanie do Was. Napiszcie w komentarzach, która z tych siedmiu metod wydała Wam się najbardziej bliska i możliwa do zastosowania w Waszym życiu? Bardzo nas ciekawi Wasza opinia.